W tym filmie tak prosto jak tylko się da przedstawię Ci, jak liczyć ułamek danej liczby. Swoją drogą, aż Ci współczuję, że sytuacja, czyli najprawdopodobniej Twój nauczyciel, jego kompetencje lub też brak doprowadziły, że musisz oglądać ten jakże prosty film. Także naprawdę jestem ciekawy, jak naprawdę można zepsuć tłumaczenie czegoś tak prostego. I to nie jest jak najbardziej Twoja wina, to po to ten film też powstaje, a ja już bez zbędnego przedłużania zaczynam. Jak liczyć ułamek danej liczby? Na początku zaczniemy od takiego w miarę, hmm, chciałem powiedzieć abstrakcyjnego, bardziej codziennej czynności, bardziej przykład jest abstrakcyjny, że taki prosty. Jak to jest, że matka mówi do ciebie, ej, weź idź po chleb i kup połowę chleba. No to załóżmy, że to jest chleb, to skąd wiesz, że ty masz kupić mniej więcej tyle? No bo zaszło w twojej głowie takie matematyczne zaszły w twojej głowie takie matematyczne obliczenia jak dobra, jeden chleb i chcę z tego jedną drugą, czyli połowę, ok? No to jeden razy jedna druga to jest wow, jedna druga. Chodzi tutaj mi bardziej o to, żeby przedstawić konkretnie, co tutaj zaszło, czyli zabraliśmy naszą liczbę i co zrobiliśmy? Pomnożyliśmy przez ten ułamek. I w zasadzie tutaj mogłaby się skończyć ta lekcja, bo to jest tyle w tym filmie, tu nic innego się nie dowiesz, ale możemy sobie co nieco przećwiczyć. Otóż tak, uszykuję sobie tylko długopis. No i tak, tu jeszcze chciałem zrobić inny wstęp, no bo jak to jest, że dwa razy dziesięć to jest dwadzieścia? No dwójka to jest przecież też ułamek, tylko dwójkę można zapisać jako dwie pierwsze razy dziesięć i de facto mamy nadal ten sam dział, czyli ułamek danej liczby. Dwie pierwsze razy dziesięć to będziemy to rozp- rozpisywać przynajmniej na początku, albo gdy sytuacja będzie tego wymagała, razy dziesięć pierwszych. No bo zawsze polecam, przynajmniej na początku, jeżeli faktycznie były jakieś problemy, są jakieś zaległości, no to żeby zawsze zamieniać liczbę całkowitą, czyli w tym wypadku dziesiątkę, na ułamek niewłaściwy, czyli taki, żeby no po prostu to był ułamek, nie? No i teraz góra razy góra to będzie dwadzieścia, na dole jeden, dwadzieścia. Tak jak mówię, trochę przerost formy nad treścią, ale na początek jest git. To chyba wiadomo, <laughs> nawet tego nie trzeba liczyć, to miało być tak, to, to miała być taka naturalna kolej rzeczy. jeden razy dziesięć wiadomo dziesięć. No i to jest ten przykład z chlebem, tylko to akurat dziesięć chlebów, nieważne. Ale dobra, jedna druga razy dziesięć w postaci dziesięć pierwszych, no i działa to tak znowu góra razy góra, dół razy dół, dziesięć drugich, czyli inaczej pięć. I z jedną czwartą działa to tak, działa to tak samo i ja będę często, wręcz będę nadużywał słowa tak samo, bo to się niczym innym nie różni. Za każdym razem jak będziesz miał obliczyć ułamek danej liczby, to bierzesz ten ułamek, bierzesz tą liczbę, no i magicznie mnożysz to przez siebie i tadam, wychodzi cały wynik. Znowu jedna czwarta razy dziesięć, czyli jedna czwarta razy dziesięć pierwszych. Można coś skrócić, jak komuś to jest potrzebne, czyli że tutaj dajmy na to przez dwa, czyli tutaj dwa, a tutaj pięć. Czyli mamy pięć drugich, można tutaj wyciągnąć oczywiście liczbę całkowitą, że to będzie dwa i jedna druga, czyli inaczej dwa i pół. Pasuje? No, Co tu ma nie pasować? Kolejne przykłady, wiadomo, będą coraz trudniejsze, ale jeszcze raz powtórzę, nie spodziewaj się <laughs> diametralnego przeskoku czy też innej metody. Ok, dwie siódme razy dwadzieścia jeden. No to co? dwie siódme znowu przepisujemy, razy dwadzieścia jeden to inaczej dwadzieścia jeden pierwszych. Można skrócić, można tutaj jeden, tutaj trzy, góra razy góra sześć, na dole jedynka, czyli mamy sześć przez jeden to jest sześć. jedna czwarta razy czterdzieści osiem. Znowu jedna czwarta razy czterdzieści, mm, przepisałem to bez sensu, czterdzieści osiem do góry pierwszych. Czy można coś skrócić? Pytanie. Tutaj, a wszystko można przez cztery, ale, ale załóżmy, że no nie zauważyłem tego przez dwa. Tutaj czterdzieści osiem przez dwa, dwadzieścia cztery i jeszcze raz przez dwa, tutaj jeden, a tutaj dwanaście, czyli wynik to będzie dwanaście. trzy piąte razy sto pięćdziesiąt. Mm, czyli tak, trzy piąte razy sto pięćdziesiąt jako sto pięćdziesiąt pierwszych, to można skrócić, że tutaj jeden, a to by było trzydzieści, nie wiem czemu taki lag, po prostu wydawała mi się duża liczba, ale no przecież wystarczy zero zasłonić, podzielić przez pięć to będzie trzy i oddać z powrotem to zero, czyli mamy trzydzieści. trzy razy trzydzieści będzie to dziewięćdziesiąt. I teraz mi się przypomniało, że no nic innego się nie dowiesz w tym filmie, ale jednak na końcu jeszcze będzie taka istotna czynność, która będzie akurat diametralnie ważna w aspekcie egzaminacyjnym, bo dużo osób mm, ma taką zadyszkę, jaką to powiem zaraz. Wyliczymy sobie te przykłady. Ok, trzy czwarte razy sześćdziesiąt cztery to będzie równe trzy czwarte razy sześćdziesiąt cztery pierwsze. Czyli to można przez cztery, tutaj jeden, tutaj będzie szesnaście. trzy razy szesnaście będzie to czterdzieści osiem. Dalej możemy już trochę tak na skróty iść delikatnie, że a może nie trzeba zapisywać tego dwieście pięćdziesiąt jako dwieście pięćdziesiąt pierwszych, bo być może wystarczy skrócić tutaj przez jeden, a tutaj to będzie pięćdziesiąt. Że, no wiesz o co chodzi, pominąłem ten aspekt zamienienia na ułamek niewłaściwy, no bo z tym też niektórzy mają problemy, na początek polecam, potem można trochę, że tak powiem, tą pracę, ten proces matematyczny usprawnić, że no nie trzeba jednak zamieniać na ułamek niewłaściwy, ale można. No przepiszmy pięćdziesiąt. dwie trzecie razy sto osiemdziesiąt to by było tak, dwie trzecie razy... Znowu chciałem to przepisać. Dobra, chciałem tak, to zrobię też tak. Czyli tutaj będzie jeden, a tutaj będzie sześćdziesiąt. sześćdziesiąt razy dwa byłoby to sto dwadzieścia. jedna ósma razy sto sześćdziesiąt. Skróćmy tak, że tu będzie jeden, a tutaj będzie dwa, ale zero, bo zero sobie zasłoniłem tutaj i miałem wtedy szesnaście przez osiem. Trochę żmudny jest ten film. Dobra, dwadzieścia to by było.
I jedenaście dwudziestych, czyli tutaj znowu los był łaskawy, a raczej ja byłem łaskawy, tworząc te przykłady. Tutaj możemy skrócić jedno zero, tutaj możemy dać jeden, a tutaj będzie w takim wypadku dziesięć. jedenaście razy dziesięć, sto dziesięć. Teraz mm, trochę trudniejsze przykłady, trochę inny scenariusz. No dobra, zróbmy dwa i jedna czwarta razy szesnaście. To akurat za każdym razem trzeba zamienić na ułamek niewłaściwy, za każdym, za każdym razem, bo nie możemy zrobić tak, że a dobra, szesnaście to ja sobie to jakoś skrócę dziwnie. Nie, na początku za każdym razem trzeba to zamienić na ułamek niewłaściwy, robiąc następujące czynności. Bierzemy mianownik, mnożymy razy tą dwójkę i dodajemy jedynkę. Po kolei cztery razy dwa to będzie osiem, dodać jeden to będzie dziewięć, czyli mamy dziewięć i przepisujemy ten mianownik. I teraz razy szesnaście, no dajmy szesnaście pierwszych, tutaj będzie jeden, tutaj będzie cztery, dziewięć razy cztery będzie to trzydzieści sześć. Teraz trzy i trzy piąte, no to znowu pięć razy trzy to będzie piętnaście i dodać trzy to będzie osiemnaście. No pierwszych, ta fajnie się rozpędziłem. pięć, bo przepisujemy ten mianownik, nie? I teraz razy dwadzieścia pięć, to można skrócić, że tu będzie jeden, tutaj będzie pięć. O kurde, na to nie byłem gotowy na osiemnaście razy pięć. Możemy to zrobić sposobem. Oczywiście jak wygląda ten sposób, to dałbym, że to jest dziesięć dodać osiem i to wszystko razy pięć. Czyli teraz pięć razy dziesięć to będzie pięćdziesiąt i osiem razy pięć to będzie czterdzieści i byłoby to dziewięćdziesiąt. Chwila, czy to jest realne? No jak najbardziej jest to realne, że to będzie dziewięćdziesiąt. Kolejny przykład. jeden i dwie trzecie, no to trzy razy jeden, jeden dodać dwa to będzie pięć, czyli pięć trzecich razy osiemnaście pierwszych. Tu będzie jeden, tutaj będzie sześć, pięć razy sześć to będzie trzydzieści. No i tutaj cztery jedna druga, czyli cztery i pół. A zróbmy to sposobem może, bo to będzie tak, cztery i pół razy osiem. To zróbmy, że to jest cztery razy osiem, czyli by to było ile? To będzie trzydzieści dwa i jeszcze połowa z ośmiu, bo ta połówka też musi być wymnożona, czyli dodać cztery, czyli będzie to trzydzieści sześć. Pasuje? Ma prawo to wyjść? Ma prawo to wyjść jak najbardziej, ale jakby ktoś chciał, to można standardowym sposobem to, to robić, czyli że to będzie dwa razy cztery, dodać jeden, czyli to będzie dziewięć drugich razy osiem pierwszych, to skrócić, że tu jeden, tutaj będzie cztery, no i niespodzianka, wyszło dokładnie to samo. A teraz ten aspekt pieruńsko ważny w kontekście egzaminu, bo tutaj punkty naprawdę wytracają się na potęgę. Otóż jest to zamiana miar, zamiana jednostek. Chodzi o to, że mamy jedną dziesiątą godziny. No i pytanie, ile to jest minut? Często na egzaminie jest ząg, no bo yy, co? Niektórzy myślą, że zero przecinek dwa godziny to tak naprawdę jest dwadzieścia minut. No, Niestety los taki łaskawy nie jest i matematyka również taka nie jest. Musimy zawsze tutaj się zastanowić, dobra, konwertujemy godziny na minuty. No to musimy wiedzieć fundamentalne informacje, takie jak ile godzina ma minut. Jedna dziesiąta godziny. Jedna dziesiąta godziny. Ok, co z tym zrobić? Hmm, nie wiadomo, ale jedna dziesiąta i teraz tak, to jest godzina. Godzina ma sześćdziesiąt minut, czyli wystarczy zrobić razy sześćdziesiąt minut. Co tutaj zaszło? Zamieniliśmy, mówiąc tak naprawdę matematycznie, to H zamieniliśmy na sześćdziesiąt minut, a tak po polsku to godzinę zamieniliśmy na sześćdziesiąt minut. Zamieniliśmy to, bierzmy oczywiście w cudzysłów, no bo to jest nadal tyle samo czasu, tylko wiadomo, zmieniła się jednostka. Skróćmy jeb, jeb i to będzie sześć minut. Zrobione. Ile sekund to dwie trzecie minuty? Ok, no to dwie trzecie. Pytają nas o sekundy. No to myślimy, dobra, minuta ma ile sekund? Czyżby sześćdziesiąt sekund? No, no tak. I teraz skracamy tutaj jeden, tutaj byłoby dwadzieścia, czyli dwa razy dwadzieścia będzie to czterdzieści sekund. Zrobione. Następne. Ile metrów to, no tak nietypowo, bo to nie jest taki typowy ułamek typu, że no połowa, jedna czwarta, tylko dwa i jedna czwarta. Nic tu się nie zmienia, po prostu łączymy te informacje, które, te działania, które wykonywałem wcześniej, czyli no co, zamiana. dwa i jedna czwarta za, zaraz leci na ułamek niewłaściwy i teraz razy ma, mamy tutaj kilometr, mm, a my nie chcemy mieć kilometra, tylko metry. No to kilometr ma ile metrów? Oczywiście tysiąc. Zamieniamy to na niewłaściwy, dwa razy cztery to jest osiem, dodać jeden, to będzie dziewięć czwartych razy tysiąc pierwszych. I teraz by to było tak, tutaj przez dwa, dajmy, że to jest dwa, to będzie pięćset, nawet można było od razu przez cztery, co nie? I teraz jeden i tutaj dwieście pięćdziesiąt, czyli dziewięć razy dwieście pięćdziesiąt, ja to zapiszę. Hmm, no i na to też nie byłem gotowy. To jest tak, jakby było dziesięć razy dwieście pięćdziesiąt, tylko minus jeszcze raz dwieście pięćdziesiąt, czyli by to było w sumie dwa tysiące pięćset, jakby było dziesięć, ale minus dwieście pięćdziesiąt, czyli będzie to i będzie to dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt. No i de facto to by było tyle. Na środku widzisz teraz następstwo tego filmu, czyli nie ułamek danej liczby, tylko procent danej liczby. Możesz sobie kliknąć, możesz obejrzeć, także powodzenia, siemano, cześć.